O ile stopni różni się zalecana temperatura przechowywania gruszek od zalecanej temperatury przechowywania jabłek? Proszę spojrzeć, tutaj mamy w tabeli taką informację, że gruszki należy przechowywać w temperaturze minus 3,5 stopnia, natomiast jabłka 4,5 stopnia. Jaka jest różnica między tymi dwiema temperaturami? Proszę spojrzeć. Tutaj mam pierwszy termometr, który wskazuje minus 3,5 stopnia, natomiast drugi termometr wskazuje temperaturę przechowywania jabłek, czyli 4,5 stopnia. No i teraz jaka jest różnica między tymi dwiema temperaturami? Więc ile jest stopni od minus 3,5 do 0? Proszę spojrzeć. Tutaj mamy 3,5 stopnia od minus 3,5 do 0. Natomiast od 0 do 4,5 ile jest? 4,5 stopnia oczywiście. Więc aby obliczyć różnicę tych dwóch temperatur, wystarczy dodać te dwie liczby do siebie. 3,5 stopnia dodać 4,5 stopnia to będzie 8 stopni Celsjusza. I w ten sposób możemy już odpowiedzieć na pytanie. Temperatura przechowywania gruszek i jabłek różni się o 8 stopni Celsjusza. Dziękuję.